Witam Was z tej strony Krakers, a to jest mój trzeci odcinek mojego vlogowania. Tak, dziś poruszę temat wielu uczniów i ludzi, którzy kłócą się, kto ma lepsze radio w pokoju. Tak, nie liczy się to, że masz kolumny na 2 metry wysokości lub jakieś głośniki porozstawiane po całym pokoju. Nadchodzi nowa era. Pokażę wam, jakie to jest prawdziwe radio. Ta! To jest, kurde, prawdziwe radio. Ma wszystko, tak? Widzicie? Sony, kurde, firmowe nawet. Ma, patrz, tutaj ma kasetkę, możesz sobie odtworzyć, czy to coś tam chcesz. To masz function, masz CD, masz wszystko w tym radio, kurde, więc się nie wykłócaj, kto ma lepsze. Nie, z takim radiem to ty możesz dyskotekę rozkręcić. No pa, możesz dyskotekę z takim radyjkiem sobie rozkręcić, że lecisz sobie z radyjkiem. Tak, siedzisz sobie z radyjkiem, tak. I włączasz sobie muzyczkę. No, widzicie? Z każdym radiem można rozkręcić sobie dyskę. Więc nie wykłócajcie się, czy ktoś ma radio takie, czy ktoś ma radio na 2 metry, więc to było na tyle i wiedzcie, że jak się zastanawiacie, kto ma lepsze radio lub jakie kupić, to kupujcie te. Tak, kupujcie te zawsze. To jest najlepsze. No, sam takie mam i sam to z takiego korzystam, no. No więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i dawajcie lajki w górę. Dzięki.